Serdecznie witamy wszystkich hodowców. U kolegi Zbyszka Oleksiaka bywamy regularnie, ale to jest hodowca, który od 2012 roku ciągle, powiedzmy, jest na topie, bo w 2012 roku tytuł, który zdobył w skali ogólnopolskiej, to był tytuł, proszę bardzo, Zbyszku, w kategorii C.
Witam wszystkich hodowców.
Tak?
To jest w klasie M pierwszy przodownik i w klasie GMP pierwszy przodownik Polski.
Tak. Tak. W następnych latach było lepiej. W 2013 roku był mistrzem w kategorii GMP, natomiast w 2014 roku był drugim wicemistrzem w kategorii B. Oprócz tego oczywiście jest dużo innych tytułów na szczeblu oddziału i okręgu. Tutaj u kolegi Zbyszka, jak jesteśmy, to chcemy zobaczyć co nowego, bo sezon mamy już tuż, tuż się niedługo rozpocznie. U Was kiedy pierwszy lot się odbywać będzie?
26 kwietnia.
26 kwietnia, już myślałem, że w maju, a tu widzę, że w kwietniu będzie.
No jak śniegu nie będzie, nie?
Tak, czyli co to za lot będzie?
Pierwszy lot, jaki Łukasz tam jest?
Na ile?
O 130 km, Ostrów Wielkopolski raczej, no.
130. Standardowe kierunki macie. Tak, w oddziale tym dalej lotujesz, co lotowałeś?
Tak.
Prezesem dalej oddziału jesteś?
No niestety tak, po prostu, bo już nie chciałem być po prostu, no ale 99% frekwencji zmuszono mnie po prostu, żebym dalej był po prostu.
Czyli po staremu można powiedzieć, ale też popatrzmy, jakie zmiany. Zobaczmy, ja tutaj widzę od razu, że pierwszą zmianą, która tutaj jest na gołębniku, widzę taką wolierę dobudować. Co to jest za woliera?
A wolierka po prostu w razie nieraz jak jest brzydka pogoda, to możemy taką karuzelę puścić gołąbki przez wolierkę.
Podejdźmy bliżej, zobaczmy, bo to jest taka ciekawostka, widzę. Aha, że bierzecie...
Bo nieraz po prostu oblot się nie da wykonać samczykom i samiczkom, bo ze względu pogoda coś przeszkodzi, to wtedy automatycznie mamy po prostu możliwość wypuścić gołąbki z jednego gołębnika wolierką do gołębniczka bocznego po prostu i wtedy obracamy gołębie, czy naokoło wtedy można obrócić bez oblotu, nie?
Wypuścicie tutaj. Aha, one sobie tak naokoło chodzą. Rozumiem. Tutaj coś z nowości. Zobaczmy, tutaj chyba ta podest, tak, dobudowaliśmy większy. Czy on był?
Nie, ten był to na górze żeśmy tutaj
Ten był. Tutaj te górze, tak zwane przyspieszacze, tak? Wejścia.
szybsze klapy.
Magnesy, tak? Szybsze klapy, o właśnie.
2 kilo magnesu zamontowane do tego, także obrączki ściąga od razu z dachu, nie?
Tak, to tam oczywiście są żarty. Ściąga. Trzeba dodatkowo metalową założyć.
Tak jest.
A, czyli to tak w tytułem żartu. Ale też oprócz tego, że rozmawiamy o tych takich zmianach, powiedzmy, konstrukcyjnych, czy coś nowego z gołębiami, też jakieś metody postępowania masz, czy coś jakieś w oparciu o poprzednie doświadczenia z poprzednich lat, jakieś nowości wprowadzasz?
No raczej tutaj to system jest bardzo podobny, ta podwójna motywacja samczyków, podwójna motywacja samiczek. No i rozdzielone są gołębie na grupy, po prostu też praktycznie i totalne wdowieństwo i klasyczne, także samiczkami samczyków jest to podzielone na grupy bardzo mocno. No i robimy swoje, program się sprawdza u nas, mnóstwo kolegów, także mam teraz w ostatnim chyba okresie około 30 osób przynajmniej na renomie już nie oddziału, nawet z okręgu, co zamieścili swoje wyniki koledzy po prostu, nie? Także dużo, nawet nie tylko u mnie, ale już u kolegów się to sprawdzają i roczne gołąbki też jest, bo już nie mówię o młodych gołębiach, ale i roczne już w dużo miejscach zgłaszają po 9 konkursów, 8, że te roczne są dosyć szybkawe po prostu i to praktycznie w terenie całej Polski się sprawdzają te gołąbki.
Jako że zmiany też mogą wychodzić niekorzystnie, tutaj tak tych zmian widzę tak sukcesywnie wprowadzasz mało, Oczywiście to, co się sprawdza, pozostaje. Jeżeli chodzi natomiast o karmę, którą tutaj Ty rozprowadzasz i też jesteś autorem mieszanki takiej, którą produkuje firma MDM, a jest to karma w takich workach zielonych, natomiast jest też karma w workach firmy MDM w takich żółtych.
Żółtych.
Tutaj dlatego o tej karmie rozmawiamy, gdyż Ty masz taką ofertę tutaj dla hodowców, że wysyłasz na paletach te karmy. Nie jest to duży koszt, a można sobie po prostu pod dom, że tak powiem, zamówić taką dostawę.
No bo dużo kolegów po prostu jednak no, nie mają dojścia do tej karmy i też tutaj postanowiłem tak właśnie wysyłać na paletach. Jest to od 600 kg do tony 100. No tutaj ten zestaw tej zielonej karmy, tej Oleksiak tutaj polecam, ale na przykład żeby uzupełnić kilogramy, no to można sobie wtedy dołożyć tej z MDM-u żółte worki na przykład po 25 kg, na przykład jest tam cena około 50 zł i można sobie uzupełnić kilogramy, także wtedy na przykład bierzemy tam 300 kg tej zielonej worki karmy plus tą tańszą karmę i możemy uzupełnić kilogramy, jak tam komuś się ewentualnie dwóch kolegów czy trzech, to łączymy, nie?
Jak jesteśmy już przy tych kilogramach, to powiedzmy ta karma w zielonych workach, ona występuje w wersji 20-kilogramowej
Mówimy to po prostu to, co ja nadzoruję, to po prostu tak, żeby była ta pierwsza jakość tej karmy, no to są 20-kilogramowe woreczki po prostu, bo to jest ta wersja, która dajemy tam tę najlepszą jakość karmy i no bo później to wiadomo, że przy takich już większych workach, no to jest już jakość ta jest różnie, no a też klient nie chce zapłacić takiej też pieniążków.
astronomicznej sumy. Każdy się stara też oszczędzić, a propos właśnie takich, jakby ktoś nie był zdecydowany na takie większe, to się istnieje sporadycznie niekiedy przy okazjach, bo to jest uwarunkowane też jeszcze możliwościami, tak.
Tak jest. No to też okresami, czy jest możliwość po prostu wysłania, ale wysyłamy często takie pakiety, 8 woreczków plus do tego konopie 5 kg karmy, tak, 20-kilowej, to jest 160 kg, plus do tego słonecznika worek 5-kilowy i konopi 5-kilowy woreczek.
8 worków karmy, tej 20-kilowej czy 25? 20-kilowej,
I to jest z przesyłką już dla hodowcy za 700 zł już brutto już płaci sobie, płaci przy odbiorze.
brutto, wszystko. Czyli tyle hodowca płaci przy odbiorze.
Tylko tak jak mówię, no to jest taka trochę ograniczona ilość takich wysyłek dziennych, bo jest to troszeczkę pakowania i no nie zawsze mamy czas, żeby wszystkim tak szybko wysłać po prostu, ale no można się nieraz spytać, czy mamy możliwość taką wysłania, to też dziennie tam kilka pakietów wysyłamy, nie?
Rozumiem. Czy oprócz tego, które powiedzieliśmy, karmy, czy jeszcze jakieś takie produkty swoje tutaj nowe wprowadzacie, czy...
No te produkty się, wydaje mi się, że tych głównych moich 6 produktów, jak Mega Moc Turbo Szybkość w dalszym ciągu się super sprawdza, szybkie zdrowie, no ten drożny oddech teraz podbił też bardzo dobrą renomę, bo jednak no, on dołożył jeszcze szybkości i przy lotach takich bez wiatru, pod wiatr, no to znakomite zrobił sytuację po prostu w piątek dając go. Nie dajemy go po prostu w piątek loty zimne, chłodne lub z wiatrem po prostu, nie? Tak samo mega mocy w piątek raczej nie unikać, jeżeli jest z wiatrem, to nie będzie skutków ubocznych, ale po co wydawać, to zostaje wtedy na loty młode. No ten zestaw osłonowy elektrolit na wytrzymałość, no to rewelacja w sobotę, ewentualnie kogoś stać na Dyplomix, no to tutaj byłby lepszy, tylko Dyplomix nie z wiatrem, tutaj też ostrzegam.
No zawiesinka to już nie trzeba reklamować, no to tutaj nawet ta kolega z Płocka, no to wzięli już kilka buteleczek, bo też to pan chyba Dobrzyński się nazywa, no to takich wyników jak w tym roku, na przykład jeszcze no w 2014 jeszcze w życiu nie miał, po prostu nie. W wszystkich kategoriach tam po prostu jest na pucharowym miejscu, maraton, na ostatni maraton dał tą zawiesinkę poniedziałek, wtorek, no to mówi w okręgu, no to miał właśnie 10 gołębi w ścisłej czołówce, co był bardzo ciężki lot po prostu, nie? No także po prostu no, ta zawiesinka robi rewelację. Są hodowcy, którzy na przykład słabo lotują w połowie sezonu, potrafią, sprzedam im 6 produktów, no to potrafią po prostu w jednym tygodniu lub po dwóch mają 50-100% po prostu poprawy automatycznie po tych 6 produktach wprowadzonych, nawet kiedy jest słaby wynik.
Rozumiem. My, kiedy będzie już sezon lotowy, będziemy na pewno obserwować poczynania kolegi Zbyszka i życzymy mu, żeby te poczynania również i w tym sezonie doprowadziły go na podium. Nie mówimy w której kategorii, czy na jakiej pozycji dokładnie, ale żeby po prostu był z tego sezonu przede wszystkim on bardzo zadowolony. Także dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Dobry lot.
Dziękuję.